Cześć, z tej strony Piotrek, witam was bardzo serdecznie w, w sumie w serii, miniserii Sąsiedzi. W odcinku drugim nagrywam na serwerze Plugawelądy. Chciałbym wam pokazać po wczorajszym odcinku, tak jak widzicie, dostaliśmy T N T, czyli całkiem groźnie z tabliczką, że ostrzega nasz <laughs> muffin tutaj. No i pokażę wam, co się dzieje, jak próbuję wejść do domku. Otóż do domku niestety, ale... A wejdę na survivalu, tak jak widzicie. Do domku nawet się nie da wejść, dlatego że tutaj jest nastawiona, nastawiona, założona na nas pułapka. Jak tylko byśmy <laughs> próbowali tam wejść, to się po prostu nie da. Więc myślę, że trzeba będzie po prostu znaleźć jakieś obejście do tego, bo w takim razie już z wejścia nigdy nie skorzystamy. No i myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby zobaczyć tam od tyłu. Tutaj można to chyba zepsuć. Tak, udało się, super. Ale skoro tam już nie będzie się dało wejść, to zrobimy sobie po prostu furtkę. Tak, mam wszystko, co potrzeba. No i idealnie. Tutaj się wejść nie będzie dało, więc drzwi zamykamy. Udało się nam przespać. Nie, nie udało się nam przespać. <laughs> No, fajnie. No dobra, to co teraz byśmy chcieli zrobić? Oczywiście sobie wyjdziemy na początek. Teraz przygotujemy jakąś ścieżkę i zobaczycie, co dalej mam w planach zrobić. Teraz w międzyczasie skorzystam z ucinarki do kamieni, ale jak widzicie, jeszcze stawiam sobie to po prostu w, w miejscu, gdzie jest ścięte drzewo, żeby też rzucało się tak, tak się fajniej wkomponowywało bardziej. No i jak widzicie, tutaj zmierzamy ku Muffinowi i Pietruszewskiej, dlatego że właśnie nasi sąsiedzi tytułowi coś, coś fajnego budują. Proszę założyć maseczkę. No i oczywiście wtedy trzeba założyć, trzeba założyć dzban.
Dobra, to wygląda całkiem, całkiem źle, także super. W międzyczasie, jak widzicie, Pietruszewska zaprosiła na ocenkę domku, więc zaraz tam polecimy zobaczyć, tylko patrzymy, jak lama nawala w zombiaka nieudolnie, bo w sumie to się jej nie udaje ani razu trafić. To jest jakaś farma, w oddali latają za mną, chcą mi mandat dać za używanie fajerwerków. No, to jest dom z kominem. No i wracamy do naszej chałupy i zobaczycie, co będzie zaraz przygotowane. Będzie domek do góry nogami nad domkiem. Brakuje tutaj co prawda zwierząt, ale to się oczywiście poprawi. Um, no i mam taki pomysł, żebyście w komentarzach zgłosili swoje pomysły, co mogłoby być właśnie na górze tej wysepki w sumie. No i za chwilkę zobaczycie, jak ona wygląda od góry. No i będziecie mogli po prostu sobie coś wymyślić, dać mi pomysł, a ja to po prostu zrealizuję. Możemy się umówić, że kto da pomysł, który ja zrealizuję w kolejnym odcinku, no to dostanie narzędzie, które będzie miało Efficiency sześć, pewnie to będzie kill off. No i oczywiście Unbreaking trzy jest w pakiecie, więc dajcie znać. Na pożegnanie jeszcze pójdziemy do naszych sąsiadów. Zobaczymy, co tutaj robią. Szemska widać, że tutaj sobie po prostu stoi i patrzy i buduje. A nasz muffin wisi, wisi w powietrzu. Myślę, że to w sumie wszystko w tym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić komentarza, jeżeli wam czegoś brakowało w tym odcinku. Tutaj widać, że już Muffin z Pietruszewską zwiedzają. <laughs> Widać, że jest świetno, super. No więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!